Ja mam coś takiego, że zawodowo, generalnie, czy chodzi o film, serial, teatr, nie mam takich marzeń, że koniecznie chciałabym coś zrobić. Tylko przyjmuję, że coś mi w życiu przychodzi i myślę, mm, rezonuje to z moim serduszkiem czy nie. Jak rezonuje, to biorę.
A Lego Masters rez- rezonuje z twoim serduszkiem?
No przecież będę jurorką, to chyba tak. Przede wszystkim moi siostrzeńcy uwielbiają klocki Lego. I jak ja dostałam propozycję, no to mi się zapaliło oko, a jak to przekazałam mojemu siostrzeńcowi starszemu Oskarowi, no to on, ciocia, ty musisz to zrobić, Boże, ciocia, musisz to zrobić. No i robię i się bardzo z tego powodu cieszę, bo sama z nimi układam te klocki i naprawdę lubimy to robić. I naprawdę tych klocków w twoim domu, możesz to sama powiedzieć, jest mnóstwo.
Jest troszkę. Jest, jest mnóstwo.
Czyli ty masz bardzo duże doświadczenie, jeżeli chodzi o klocki w ogóle.
No, no oczywiście.
No od dziecka, sama pamiętam, że miałam jakieś dwa, trzy latka, tata wrócił gdzieś z Danii i przywiózł pierwsze klocki y, Duplo.
Klocki Lego, ale duplo miałyśmy jeszcze, duplo miałyśmy, tak, tak, malutka, tak, pamiętam to, pamiętam, tak, pamiętam.
Pamiętam je, tam była taka wanienka i kibelek i krzesełka, wszystko było. I pani doktor. O Jezus, wspaniałe to było. Ja tym się bawiłam non-stop, a potem pamiętam, że z moim przyjacielem z dzieciństwa, Michałem, on miał mnóstwo tych klocków i potrafiliśmy układać je godzinami, robić jakieś sklepy takie, że, że po prostu tymi sklepami pływaliśmy.
Tak, godzinami.
Nie wiem, dlaczego pływaliśmy, nie pytajcie się mnie, może byli pirackie to były klocki, ale podpływaliśmy i skupowaliśmy od siebie te rzeczy. To były godziny zabawy, godziny.
A jakim będziesz jurorem? Czy masz już na to pomysł, czy to po prostu tak spontanicznie wyjdzie?
Ja myślę, że po prostu będę, będę sobą i będę przyjmować tych ludzi i sama, y, sama nie wiem, ja też nie mam tak, że jakiś koniecznie mieć pomysł na to, jaka chcę być. Wiem na pewno, że będę starała się być taka, jaka jestem, czyli, czyli jakoś ogrzewać ich po prostu i widzieć to, co dobre w tych ich budowlach, a nie, a nie mankamenty. To myślę, że tak teraz na szybko, jak głośno myślę, to myślę, że to no.